Cześć, mam na imię Zachar i jestem pracoholikiem. Niewiele brakowało, byłbym martwym pracoholikiem, ale o tym za chwilę, bo zacząć muszę od tytułowego pytania i od waszych pytań o to, co się właściwie dzieje z kanałem. Obiecałem też w niejednym komentarzu, że kiedyś oczywiście nagram odpowiedź na te wszystkie pytania. Zresztą moja żona mnie też od prawie roku do tego samego nakłaniała. Podobnie jak parę lat temu, również po jej długich namowach odpowiedziałem w końcu na <laughs> komentarze dotyczące mojego pochodzenia. Więc wyjaśnijmy ten temat też. Co się stało z kanałem? Tym bardziej, że tym, którzy są ze mną od wielu lat, którzy poznali już moją historię, ja czuję, że naprawdę jestem winien wyjaśnienie, dlaczego kanał się zmienił. Zmienił się, bo ja się zmieniłem, tak? A doprowadziła mnie do tego niestety terapia wstrząsowa. I to była wyboista droga, więc jeśli chcecie słuchać dalej, to zapnijcie pasy. No więc tak. To był styczeń 2020 roku, byliśmy całą rodziną na mieście i wstąpiliśmy do małej restauracji, gdzie nagle poczułem się tak dziwnie, czekając na posiłek. Nagle silny ból ścisnął mnie środek klatki piersiowej, zrobiło mi się ciemno przed oczami i resztę znam już tylko z opowieści żony, więc można powiedzieć, że cytuję teraz Wiolę. Najpierw zrobiłeś się siny, potem blady, a później osunąłeś się na krzesło i dostałeś drgawek. W każdym razie Wiola mówi, że już wie, jak będę wyglądał po śmierci, bo to już grali. Tak przy okazji te wszystkie opowieści o tam światełku w tunelu i życiu przelatującym przed oczami, nie z tych rzeczy. Nie będzie też żadnej złotej myśli, która nagle mi <laughs> zaświtała i zmieniła moje życie. Nic. Była po prostu ciemność. Okazało się, że w tej restauracji kelner pracował wcześniej jako ratownik, więc usiłował podobno coś ze mną zrobić, ale moja waga, ponad 100 kilo, kontra jego sprawiły, że podobno przypominało to bardziej przytulanie. Trwało to jakieś 15 minut. Dla mnie to oczywiście było jak mrugnięcie. W pewnym momencie usłyszałem głos Wioli z daleka, potem bliżej, bliżej. Słuchałem tego bez żadnych emocji, aż zrozumiałem, że to ja to słyszę. Przedziwne uczucie. Wróciłem do świadomości, dojechała karetka, miałem jakieś szybkie badanie, chcieli mnie nawet zabrać do szpitala, ale ja się nie zgodziłem, no bo wiecie, już okej, już wszystko w porządku, nic mi nie jest, dajcie spokój.
Człowiek się czuje nieśmiertelny nawet po takich przygodach. Taka ironia losu w sumie, bo film o pochodzeniu nagrałem 8 dni wcześniej niż to wydarzenie, a w tym filmie powiedziałem, że w swoje 40+ ja się cieszę dobrym zdrowiem. Zamiast taryfy ulgowej to miałem odwrotnie większy wycisk. Z tego powodu jestem do dzisiaj wdzięczny, ciesząc się dobrym zdrowiem. No to się nacieszyłem, tak? Tydzień. W sumie powiedziałem to trochę wbrew opinii Wioli wtedy, bo ona od dłuższego czasu mnie <laughs> ostrzegała, że wszystko u mnie się dzieje za szybko i jak przestanę kiedyś jechać na adrenalinie, to może mi wywalić korki. No i życie pokazało, że miała niestety rację. Kobiety to mają, wiecie, ten szósty <laughs> zmysł. Raz pozwala im zobaczyć przyszłość, a innym razem pozwala w sekundę znaleźć masło w lodówce, którego facet szukał wcześniej <laughs> przez 10 minut. No ale wróćmy do mnie. Żeby była jasność, ja w tym filmie nie chcę się użalać, tak? To wszystko było 2 lata temu, z dzisiejszej perspektywy to już mam świadomość, że też wiele osób pracuje też w podobnym tempie, jak ja pracowałem i też wiele osób ostatnio musiało się zmierzyć z załamaniem zdrowia z różnych przecież przyczyn. Więc ja się z tymi swoimi zdrowotnymi perypetiami tak nie czuję się jakoś unikalny. Ja tylko tłumaczę Wam, jaka jest przyczyna zmian na tym kanale. Ale to nie jest koniec tej historii, żeby była jasność, to dopiero początek, bo niestety ja po tym incydencie, no jakby to powiedzieć, nie wróciłem do końca do siebie. Pierwszych kilka dni po tym wypadku myślałem, że okej, zaraz przejdzie, ale mijały dni, tygodnie, a ja pomimo, że no, zrobiłem w międzyczasie wielu różnych badań, z których wynikało tylko jedno: zdrów jak koń. Ja się czułem tak, jakbym nie mógł zejść z karuzeli. Takie uczucie pływania towarzyszyło mi prawie cały czas. No i tak mijały miesiące. I w końcu Wiola się <laughs> wkurzyła, że ja czekam nie wiadomo na co i umówiła mnie na akupunkturę. I to zaczęło pomagać. Bardzo powoli, bo psucie zajęło wiele lat, no ale jednak zaczęło. W każdym razie karuzelę miałem prawie codziennie jeszcze przez ponad rok od wypadku, więc jak ktoś ze mną nagrywał wtedy, nie wiem, test swojego auta i widział, że z tym <laughs> facetem coś chwilami jest nie tak, to już wiecie, to było to. No właśnie, bo ja ciągle przecież nagrywałem. Cały czas usiłowałem, jakby to powiedzieć, udawać przed samym sobą, że nawet na tej karuzeli ja mogę żyć w tym samym stylu, w tym samym tempie, co do tej pory. Przez cały dzień nagrania, wiecie, wieczorem montaże, maile i tak niestety 7 dni w tygodniu. I cały czas sobie tłumaczyłem, że to jest chwilowe przeciążenie, że zaraz będzie lepiej, że będzie więcej przestrzeni, ale kalendarz wypełniał mi się coraz dalej do przodu i w pewnym momencie zrozumiałem, że jak czegoś sam nie zmienię, to po tej żółtej kartce będzie czerwona.
I że ja muszę sam świadomie, drastycznie obniżyć tempo pracy. Podjąłem decyzję, że zwalniam. I w sumie możecie zapytać, po cholerę ja tak właściwie zasuwałem, tak? Nie do końca mi nawet chodziło o te słupki na YouTubie. Nigdy nie byłem jakoś szczególnie tak opętany liczbami. Zresztą nigdy nie byłem nawet w top 100 największych polskich YouTuberów, więc tych wielkich liczb to ja nigdy nie miałem. Ale są dwa powody takiego tempa życia. Po pierwsze, i tu nie chcę się tłumaczyć, tak? Chcę, żebyście mnie po prostu lepiej zrozumieli. Ja od samego dzieciństwa właściwie takie życie tylko znałem. Moja babcia zaczęła pracować, jak była jeszcze no, właściwie dzieckiem, więc taki syberyjski zapiernicz, no można powiedzieć, że miałem we krwi. Sam przyjazd do Polski kiedyś, kiedy miałem 16 lat, był dla mnie już takim wyzwaniem, że zmobilizowałem się na 200% i tak mi właściwie pozostało. Jest też drugi powód. Wciągnęły mnie po prostu te nagrania. To było ciekawe. Nowe samochody, wspólne nagranie z wami, nowe używane, poznawanie waszych historii, opowiadanie o nich. W zeszłym roku był taki miesiąc, że ja naprawdę nie nadążałem publikować tego, co nagrywałem. A publikowałem nieraz 25 filmów w miesiącu. Zresztą pamiętacie to tempo. Ja nigdy nie liczyłem, co prawda, tych wszystkich filmów, ale to na pewno są setki spotkań. Z wieloma osobami zresztą nadal utrzymuję kontakt. Czasem dostaję telefony typu: cześć Zachar, pamiętasz, nagrywaliśmy tam Forda 2 lata temu. Jakiego Forda? Ale słucham. <laughs> Dzisiaj kupuję nowe auto, co mam wybrać? No i doradzam. Więc tak, niektóre znajomości przekształciły się też w przyjaźnie, więc no to wszystko mogło wciągnąć, uwierzcie mi. Jednym z fajniejszych aspektów tej pracy są też spotkania z wami na ulicy, tak? Nie wiecie nawet, ile razy ktoś podchodził do mnie i mówił: cześć Zachar, świetne filmy, i przy okazji może jeszcze raz pozdrowię tutaj wszystkich, z kim udało mi się spotkać na żywo i przybić piątkę. Od czasu, kiedy rzeczywiście zwolniłem, minął rok i dwa lockdowny przy okazji. Dużo się działo, strach było zaglądać na Facebooka, ale na szczęście byłem od tego czasu coraz bardziej offline. Raz na jakiś czas nagrywałem jakiś film, wiadomo, ale wszystko się działo jakby w slow motion, aby nie dopuścić do kolejnego wywalenia korków. No i w sumie pomogło. Teraz mogę powiedzieć, że zsiadłem wreszcie z tej karuzeli. A zanim przejdę do tego, co dalej z kanałem, czas na podziękowanie. I za Waszą cierpliwość, że pomimo mniejszej częstotliwości testów wciąż tu jesteście. I za Wasze zgłoszenia z kolejnymi samochodami i za wszystkie Wasze historie opowiedziane w filmach i te, które w międzyczasie pojawiły się na tym kanale i te, które dopiero się pojawią. Cieszę się, że dane mi było nagrywać dla Was i dziękuję, że jesteście tak świetną publicznością.
A co dalej? Oczywiście na kanale będą nadal pojawiały się testy samochodów używanych, czy też salonówek, które też po części wcześniej zostały nagrane. Będą też nowe nagrania, więc bez obaw, nie zamykam kanału, ale to nie będzie już to tempo, tak? Natomiast mogę dorzucić coś mniej motoryzacyjnego. Jeśli chcecie zobaczyć coś z mojego takiego bardziej offline'owego życia, choć w sumie w ten <laughs> sposób stanie się znów online'owe, to dajcie proszę znać w komentarzach. Teraz tylko powiem, że zwolniłem i to dosłownie.
Posłuchajcie, to jest najważniejsze.
Zamiast jazdy po torze jeżdżę teraz sobie rowerem, więc jeżdżę trochę wolniej niż kiedyś, choć czasem mogę i szybciej, bo elektryfikacja mnie tu dopadła i mam tu parę ekstra newtonometrów. Zresztą jeździmy, nie jeżdżę, jeździmy. Oczywiście nie sugeruję teraz Wam, że to jest kanał rowerowy od tej chwili, bo tematów, o których mógłbym opowiadać, jest znacznie, znacznie więcej. Ale tak jak mówię, dajcie znać w komentarzach, jak chcecie. I na zakończenie, jeśli dotrwaliście oczywiście, taka refleksja, o ile oczywiście zechcecie wysłuchać informatyka z kazachskim akcentem. Jak ja jechałem do Polski, to ja jechałem jak do raju, do miejsca, które było zjednoczone zwycięstwem nad komunizmem. Miejsce, które wówczas przez ten komunizm było oczywiście zniszczone i miejsce, które teraz, jak wiemy, wygląda zupełnie inaczej, no bo się zjednoczyliśmy na wiele lat w walce o lepsze życie. I na pewno wtedy też różniliśmy się w opiniach na różne ważne dla nas tematy, ale potrafiliśmy wtedy być ponadto. To w Polsce nauczyłem się powiedzenia, że zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Polska smakowała wtedy wolnością. To tak z mojej kazachskiej perspektywy to była taka pierwsza granica, za którą się dało swobodnie oddychać. Ja to czułem bardziej.
I to było ponad 2 dekady temu. I teraz pytanie, czy teraz na zachód od Bugu, i nawet nie mówię tylko o Polsce, nadal pachnie wolnością? Od kiedy ja sobie uświadomiłem, że życie to taki spacer po linie i że można z niej spaść i że mnie to też dotyczy, ja mam troszkę inną perspektywę. Czy ześliźniemy się z tej liny z powodu braku umiaru z pracą, czy wpadnięcia pod auto, czy z innej choroby, z innego powodu. Liczyć się będzie to, jak żyliśmy do tego momentu. I dzisiaj rozumiem, że wypełnienie życia samą pracą oczywiście nie ma sensu. Podobnie nie ma sensu wypełniać życie strachem przed wpadnięciem pod auto. Strachu dzisiaj na świecie niestety nie brakuje, ale zakończyć ten film chciałbym czymś bardziej pozytywnym. Po pierwsze, z okazji świąt składam Wam oczywiście najserdeczniejsze życzenia zdrowia i radości, również w całym przyszłym roku. Myślę, że radość pasuje do symboliki świąt i radości nam bardzo brakuje w tej obecnej epidemii strachu. I po drugie, i to jest taki cytat, pamiętajcie, najciemniej jest tuż przed świtem.